Część druga naszej katechezy dotyczącej symbolu krzyża. W krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie. Tak zaczęliśmy tę katechezę. Katechezę związaną z tym, co za chwilę będziemy wszyscy przeżywać przed świętami wielkanocnymi. Męka śmierci, zmartwychwstanie Jezusa. Dlaczego żeśmy zatrzymali się na krzyżu, który jest świadectwem nie tylko śmierci Jezusa, ale Jego przejścia do życia wiecznego. I nie tylko przejścia do życia wiecznego tak samemu. No, Jezus mówi, patrzcie, patrzcie, jak mi się uda. Przejdę do nieba. Jezus przez swoje zmartwychwstanie i przejście przez krzyż nie chce tylko pokazać, zobaczcie, przeszedłem, było trudno, cierpiałem, ale przechodzę do nieba. Jezus dokonuje tego przejścia, dlatego że nas kocha, chce nas pociągnąć razem z Nim do nieba, a nie tylko pokazać, zobaczcie, jaki ja jestem silny, jak bardzo ja potrafiłem pokonać śmierć i przejść do chwały zmartwychwstania. Nie. Jezus w tym przechodzeniu pokazuje nam drogę i bierze nas właściwie na ręce i nas do nieba prowadzi. Tak jak krzyż był znakiem, świadectwem, bramą przejścia z tego wszystkiego, co jest trudne, z tego wszystkiego, co jest cierpieniem, co jest grzechem, do nieba, tak teraz zachęcałem was i zachęcam do szukania świadectwa krzyża. Przypomina mi się taka sytuacja o jednej osobie. Jest to jeden człowiek, który był niewierzący. Przechodził przez ulicę. Niestety nie zauważył przejeżdżającego samochodu, który przejechał mu po nogach. Niestety nogi zostały tak uszkodzone, że nie mógł dalej chodzić. Ludzie, którzy go znali, którzy próbowali gdzieś tam w jego życiu mówić mu o tym, że Bóg istnieje, teraz stwierdzili, nie, to teraz już w ogóle nie ma szans. Nie ma szans go przekonać, nie ma szans w ogóle mówić mu o Bogu, no bo główna jego odpowiedź będzie tak? No to co? Gdzie był Bóg? Rzekomo ten Bóg, który mnie kocha i który prosi, żebym w Niego wierzył. Gdzie był, kiedy przechodziłem przez ulicę? Dlaczego nie zatrzymał tego samochodu albo mnie, żebym nie przechodził? No i tak sobie myśleli. Za bardzo nikt z nich nie rozmawiał z tym człowiekiem. Stała się rzecz odwrotna. Ten trud, ten krzyż, to cierpienie dla tego człowieka stało się powodem do następującego jego odkrycia. Już w szpitalu powiedział do swoich bliskich przyjaciół: Słuchajcie, żyję dzięki Bogu. Przecież mogłem cały zginąć. Gdyby on przejechał kilka centymetrów dalej, zmiażdżyłby mnie i nie byłoby mnie tutaj. Żyję dzięki Bogu. Bardzo dziwna odpowiedź. Bardzo dziwne uzdrowienie, wyleczenie, ale dotknięcie jego serca. Wyleczenie głównej choroby, choroby niewiary. Ten człowiek dzisiaj co niedzielę uczestniczy we mszy świętej. Sam do niej przyjeżdża, sam przyjeżdża na wózku inwalidzkim, ale jego serce zostało uzdrowione. Nie słyszałem nigdy, żeby rzucił do Boga jakiś tekst. Dlaczego nie chodzę? Mam do Ciebie żal. Skupia się na tym, że mam do Ciebie, Boże, wdzięczność, że wierzę i żyję. I tą wdzięcznością dzieli się z innymi. Świadectwo krzyża. Teraz chciałem spojrzeć na ten krzyż, który mam za sobą. Dosyć dużo przeskoczę różnych małych krzyży, które gdzieś tam przeżywałem w swoim życiu, czyli jakichś trudów, które teraz widzę, że warto było podjąć, ponieważ czegoś mnie nauczyły, w czymś mi pomogły, a być może ja komuś w czymś pomogłem. Nagle przeskakujemy kilka historyjek. Rysiek Dubilis, mój przyjaciel. W Poznaniu, w grupie modlitewnej, w której byłem, Rysiek powiedział do mnie właśnie na początku lat 80. Jarek, wiesz co, właściwie jest za duży dla mnie. Kupiłem, bo znalazłem, odkryłem w jakimś antykwariacie. Nikt nie wiedział, skąd on pochodzi. Kupiłem krzyż. I wiesz co, tak czuję, żeby ci go dać, że on dla ciebie będzie miał pewną wartość. No dobra, przynieś. Przyniósł go. Pierwsza myśl, nie no, za duży. Na szyi nie zawieszę. Na ścianie, no cóż, nie byłem u siebie w domu, byłem u rodziców. Czy się zgodzą, żeby tak duży krzyż gdzieś tam powiesić na ścianie? Zobaczymy. Krzyż był w jednym kolorze. Wszystko było tak jak ławki pewnie w tym kościele, w którym wisiał, albo w tym miejscu.
Było malowane jedną i tą samą farbą. Patrząc na ten krzyż, podejrzewam, jak wyglądało malowanie kościoła. Jakiś pewnie facet brał szeroki pędzel i farbę do malowania ławek. I jak szedł, tak szedł i ciągnął zieloną farbą po krzyżu. Chrystus był cały zielony, z łuszczącą się, odpadającą farbą. Była to tylko pasja, czyli sama figurka. Nie było gwoździ, nie było samego krzyża. I tu się zaczęła moja przygoda. Postanowiłem, Panie Jezu, chociaż może to dziwnie zabrzmi, chciałbym, żebyś miał na czym wisieć, więc zrobię Ci krzyż. Pamiętam, nie zarabiałem wtedy. Rodzice dawali mi jakieś tutaj pieniążki. Poszedłem i z uzbieranych pieniędzy kupiłem pierwsze dwie deski w nowo odkrytym jakimś tam sklepie z deskami. Nie znałem się wtedy jeszcze na stolarce. Obecnie troszkę się znam. Wybierałem taką, która będzie akurat na szerokość, na długość, ale która będzie miała, powiedzmy to sobie wprost, to coś, czyli będzie po prostu odpowiednia, będzie pasować kolorem, fakturą, no którą mówiąc po prostu poczuję, że jest dla mojego Chrystusa. Kupiłem te dwie deski. Ociąłem delikatnie, żeby nie uszkodzić. Nie miałem innych, kolejnych desek. Zrobiłem krzyż. Zacząłem też robić gwoździe z malutkich kawałeczków drewna. Wyrzeźbiłem pilnikiem, papierem ściernym. Zrobiłem trzy gwoździe, które uszykowałem. Ten pierwszy moment, w którym nawiercałem drewno krzyża, w którym dopasowywałem te gwoździe, był dla mnie bardzo ważny. Taki niby zwykły jakiś czyn, zwykły gest. Ja go bardzo przeżywałem. Tak sobie pomyślałem, że no, jeśli by to ode mnie zależało, to Panie Jezu, nie będzie żadnych gwoździ, nie będzie żadnego krzyża. No ale ta figurka jest figurką Chrystusa ukrzyżowanego, który umarł. Oczywiście nie chciałbym Ci w życiu mnożyć gwoździ i ich przybijać. Nie chciałbym Ci szykować nowego, ładnego krzyża. Chciałbym, żebyś w moim życiu żył, a nie był kimś, kto jest umarły. Ale na ten moment zrobię te gwoździe i ten krzyż.
Pamiętam, że kiedy pierwszy raz przyczepiłem do krzyża tymi własnoręcznie zrobionymi gwoździami Jezusa, figurkę Jezusa, zastanawiałem się, ile rzeczy w moim życiu jest takimi gwoździami. W wielu rzeczach w życiu po prostu przysporzam Jezusowi cierpienia. Nie tak, nie myślałem w taki sposób, że och, będę teraz nad tym rozważał, rozpaczał. Nie, tylko tak pomyślałem rozsądnie. Może coś trzeba w życiu po prostu wyjąć. Może ten jeden gwóźdź Panu Jezusowi darować. Z tego i z tego i z tego, co robię. To był dla mnie dobry czas. Po raz pierwszy, jak to powiedzieć, no, przyczepiłem figurkę Chrystusa do krzyża tymi zrobionymi przeze mnie gwoźdźmi. Zastanawiałem się też, że nie chciałbym nigdy więcej powtarzać tego znaku, tego czynu, wsuwania tych gwoździ w już otwarte dłonie tutaj tej figurki. Było to dla mnie bardzo przejmujące. Było to dla mnie takie symboliczne. Nie chciałbym, żeby ja albo żeby ktokolwiek dokonywał tego wsuwania, wysuwania gwoździa, nawet w tą figurkę. Powiesiliśmy ją na ścianie. Później, kiedy ożeniłem się, powiesiliśmy na ścianie najpierw na naszej stacji, później w naszym domu. Nie, najpierw na stacji, później w jednym mieszkaniu, w drugim w domu. I kiedy mieszkaliśmy jeszcze w mieszkaniu i przyszły nasze dzieci, zastanawiałem się od początku, jak tu mówić moim dzieciom o krzyżu. Łatwo jest mówić. Stworzenie świata, takie barwne, zresztą tutaj planuję dla zerowiaczków nakręcić i nagrywać słuchowisko. Skoro mamy trochę czasu i wy macie tego czasu pod dostatkiem, mam nadzieję, że nie jesteście zawaleni wszystkimi zadaniami, które Classroom wypluwa, widzę, z prędkością karabinu maszynowego. Znajdziecie trochę czasu, żeby posłuchać historii świata opowiadanej przez pana Jarka. Takie rzeczy łatwo jest opowiadać. Zastanawiałem się, jak mojej córce i mojemu synowi opowiadać o krzyżu. Na początku stwierdziłem, a zanim opowiem, to po prostu będziemy się jak codziennie modlić. I odpowiedź przyszła sama. Kiedyś pewnego dnia, kiedy jak zwykle z żoną klęczeliśmy wieczorem, modląc się przed snem wieczorną modlitwę, uklękliśmy przed krzyżem wiszącym na ścianie. I wtedy nasza córka, która dopiero co zaczynała chodzić i mówić, podchodzi bardzo chwiejnym krokiem, chociaż całkowicie na trzeźwo. Podchodzi i patrzy to na nas klęczących, to na krzyż To na nas na krzyż i mówi:
Tata?
No słucham, Marysiu.
A czemu klęczysz?
No, bo Pan Jezus nas bardzo kocha. I od razu pomyślałem, jeju, jak ja na skróty poszedłem. Przecież to nic nie tłumaczy. <laughs> Co to znaczy, że kocha? To dlaczego wisi? A dlaczego cierpiał? Dziury w rękach oznaką miłości? A skąd on się tam wziął? Przecież to jak tak można tak na skróty wyjaśnić? No ale można. To właśnie o to chodzi, żeby czasami nie mnożyć problemów, nie komplikować. Jezus nie był teologiem. Jezus mówił tak, żeby rybak, który łowi ryby i nie umie pisać i czytać, jak święty Piotr, miał zdolność, miał chęć pójścia za nim i miał wiarę. Więc odpowiedziałem Marysi, wisi, bo bardzo nas kocha. I w tym momencie to, co zrobiła córka, to było właśnie to. Aha! Uklękła koło nas i patrząc na nas dokładnie naśladowała, jakie tam gesty robimy. Oczywiście na początku robiła to stereo, nie? Ponieważ nie mogła jeszcze odkryć to odkrycie, która ręka jest prawa, która lewa. To jeszcze wiele lat były z tym problemy, sami niektórzy wiedzą. I tak mijał dzień, dwa, trzy. Za każdym razem Marysia dorzucała kolejne pytanie.
Tata?
Słucham.
A czemu wisi?
No, widzisz, no, nie wszyscy są dobrzy. Tak bardzo ukochał, ale nie wszyscy to chcieli przyjąć.
Aha. No, a ja przyjmuję.
I tak mijał dzień, dwa, trzy, rok. I pewnego dnia Marysia powiedziała, tato, jak mu pomóc? Uff. Módl się. Słuchaj tego, co mówi mama, tata. Pomagaj kolegom, koleżankom. Tato, a jak mu jeszcze pomóc? No i powiem szczerze, tak jak teraz, no nie wiem. I wtedy Marysia wpadła na pomysł. Powiedziała, tato, ja mam taki pomysł.
Nie wiem, czy się da.
No jak? Jak on tak cierpiał, to ja mu chcę ulżyć. Wspólnie z żoną spojrzeliśmy. Jak ulżyć? Co kombinujesz? Tato, bo ja mu chcę ulżyć. Ja mu zawsze wieczorem, jak się modlimy, będę wyciągać ten jeden gwóźdź, do którego dosięgam i zawsze mu będzie lżej. I wtedy po raz pierwszy podniosłem ją. Marysia Wyjęła krzyż ze stóp Jezusa i stała pod tym krzyżem ze spuszczoną głową, trzymając ten krzyż w dłoniach jak jakiś wielki skarb. Staliśmy nic nie mówiąc. Marysia stała nic nie mówiąc. Nie wiedziałem, co będzie dalej. Czy go teraz wręczy mi do ręki, mówiąc: tato, biegnę do klocków? W ogóle jak ja jej wytłumaczę teraz z powrotem włożenie tego krzyża w stopy, tego gwoździa w stopy Jezusa? Już Pan Jezus miał teraz odrobinę wolnego? No to wracamy do krzyża. Nie, no to tak nie mogę zrobić. No. I w pewnym momencie Marysia powiedziała: dziękuję. Chociaż tyle. I sama włożyła ten gwóźdź na miejsce. Ja go jeszcze teraz nie włożę. Trwało to przez wiele, wiele lat. Codzienna taka domowa liturgia wyciągania tego gwoździa. Ja go sfotografuję, pomyślę nad pewną aktywizacją. Jeszcze wam nie zdradzę, ale coś zrobię. Z tym właśnie, przepraszam, z tym gwoździem. Sfotografuję go. Coś z nim zrobimy. Jako pewien symbol tego, co ja mogę może wyjąć z cierpienia Jezusa. Co mogę zrobić, żeby mniej bolało, żeby było mu lżej. Pomyślcie też, co widzisz w tym gwoździu ze swojego życia. No cóż, pytacie się, czy Panu Jezusowi naprawdę jest lżej? Wiecie co? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Mam taki jeszcze pomysł. Poprosiłem mojego syna, który kiedyś jako mały klęczał, patrząc i wyciągając również tego gwoździa z rany Jezusa, tej figurki Jezusa. Zapytałem go: Janek, czym dla ciebie dzisiaj jest krzyż? Chętnie posłucham razem z wami.
Dla mnie krzyż jest symbolem wiary, symbolem spokoju wewnętrznego, że jest coś takiego, co jest zawsze niezmienne i zawsze można na tym polegać. Jest to coś takiego prostego, nieskomplikowanego. Nie trzeba się zastanawiać, po prostu jest.
Skrzywdzili, lecz mój to nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.